Narzeczona DJ-a Hazela pokazała poruszającą relację. Ten widok wyciska z oczu łzy. 7 maja świat muzyki klubowej pogrążył się w żałobie. Media obiegła informacja, że uwielbiany DJ Hazel nie żyje. Michał Orzechowski zostanie pochowany w Starych Babicach 15 maja. Na dzień przed pogrzebem, narzeczona 45-letniego muzyka opublikowała w sieci poruszającą relację. Michał Orzechowski, znany jako DJ Hazel, zmarł 7 maja 2025 roku w wieku 45 lat. Jego śmierć wstrząsnęła całym środowiskiem muzycznym i nie tylko. Szczególnie mocno stratę przeżywa narzeczona artysty. Po śmierci ukochanego kobieta podzieliła się swoim smutkiem z internautami. Opublikowała poruszający wpis na Instagramie, w którym wyznała: W jednej sekundzie sprawiłeś, że moje serce zaczęło mocniej bić, po latach, że w sekundzie zostało roztrzaskane na miliony kawałków, których się już nie da poskładać. Ja się z tobą, misiaczku mój kochany, nie żegnam, ty po prostu za mną czekaj. Kocham cię całym potrzaskanym sercem. Spójrz z góry, jak cierpnie, bądź moim aniołem stróżem. Jak mam sobie poradzić bez ciebie? W kolejnym poście Zofia opublikowała także zdjęcie z zaręczyn z muzykiem, które odbyły się w sierpniu ubiegły R. Każdego dnia będę szukać ciebie. Każdego dnia będę uczyć się żyć bez ciebie. Tak wiele ci zawdzięczam, za tak wiele ci dziękuję. Ale nieprędko wybaczę, że już ciebie nie ma, napisała. Poruszająca relacja narzeczonej DJ-a Hazela. 15 maja odbywa się ostatnie pożegnanie słynnego muzyka. Uroczystość żałobna rozpoczęła się o godzina 12:00 w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia NMP w Starych Babicach. Narzeczona Michała Orzechowskiego, Zofia dzień przed uroczystością pogrzebową opublikowała na Instagramie przejmującą relację. Pokazała zdjęcie ustawionych na trawie zniczy, a swój wpis opatrzyła krótkim opisem 7 dzień. Kobieta dała znać swoim obserwatorom, że od śmierci jej ukochanego minął już tydzień. Do fotografii dołączyła także kilka emotikonek, które odzwierciedlają jej emocje. Widzimy ikony czerwonego serca, ptaka, czarnego serca oraz zapłakanej twarzy.
DJ Hazel był legendą polskiej sceny muzyki klubowej. DJ Hazel był jednym z najbardziej rozpoznawalnych polskich DJ-ów i producentów muzyki elektronicznej. Współtworzył legendarny Sunrise Festival w Kołobrzegu i współpracował z kultowym klubem Ekwador w Manieczkach. Jego występy przyciągały tłumy, a charyzma na scenie uczyniła go ikoną polskiej muzyki klubowej. Ostatni raz Michał Orzechowski wystąpił w Harem Club w Gdyni. Jego ciało znaleziono 7 maja 2025 roku w samochodzie nad jeziorem w miejscowości Skępe, gdzie prowadził również zajazd Michałówka. Okoliczności śmierci Michała Orzechowskiego są obecnie badane przez prokuraturę. Wstępne ustalenia wskazują, że była to śmierć samobójcza. Sekcja zwłok nie wykazała udziału osób trzecich, jednak śledztwo wciąż trwa.